Witam. Chcę zaprezentować wszystkim wysięgnik wykrywacza Solfernus. Wysięgnik w stanie złożonym ma około pięćdziesiąt pięć centymetrów. Jest płaski, dzięki temu, że składa się teleskopowo i sondę wykrywacza można obracać. Znany jest wykrywacz na rynku, który również składa się z trzyczęściowego elementu teleskopowego, jednak jego sonda nie obraca się i w stanie złożonym wygląda w ten sposób. Solfernus może być płaski. To jest jego wielką zaletą. To jest nasz autorski pomysł, autorskie rozwiązanie stosowane w naszych wykrywaczach od kilkunastu lat. Pierwsza część, pierwszy element wysięgnika, rurka aluminiowa, zakończona końcówką z tworzywa sztucznego. Chodzi o to, żeby metalowa, aluminiowa rurka nie rozstrajała sondy. Wysięgnik zakończony jest przegubem, umożliwiający swobodny obrót sondy, a jednocześnie na tyle silnie blokujący sondę, że po ustawieniu kąta sonda zostaje w tej pozycji. Uzyskujemy to dzięki temu, że zastosowano śrubę plastikową z poliamidu i tak zwany układ pływającej nakrętki. W otworze mocowania sondy luźno przesuwa się nakrętka, dzięki czemu po włożeniu końcówki wysięgnika, końcówki przegubu i zaciśnięciu tego elementu śrubą, siły występują tylko w miejscu kontaktu tej końcówki wysięgnika z jednym z uszu oraz z samą nakrętką na niewielkiej jej powierzchni. To powoduje, że po zaciśnięciu tego przegubu nie ma żadnych naprężeń, nie ściskają się te uszy, nie wyginają się, nie ma naprężeń, nie niszczy to sondy, nie, rozsa-, nie rozstraja to sondy. Poszczególne elementy wysięgnika są połączone teleskopowo zaciskami śrubowymi, co umożliwia swobodną regulację i na dowolnie wybranej długości zabezpieczenie wykrywacza, wysięgnika i przygotowanie do pracy. W wysięgniku zastosowaliśmy mocowanie elektroniki z tworzywa sztucznego, taki zaczep widełkowy, w które wsuwamy elektronikę. Dzięki sprężystym właściwościom tego tworzywa jest to pewne zamocowanie, elektronika nie spada i bardzo fajnie można w każdej chwili zdemontować, zabezpieczyć elektronikę. Klasyczny układ uchwytu, klasyczny układ podłokietnika. Tyle trwa złożenie tego wykrywacza do transportu. Dziękuję bardzo za uwagę.